Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o kilku rzeczach, ale zacznę od tego, że są trzy rodzaje śmierci, które nie są przypadkowe. I zawsze w tych przypadkach uczestniczyły różne istoty, które doprowadzały do śmierci. Te przypadki śmierci to pierwsze zawał serca, drugie wylew krwi do mózgu i trzecie udar. Jak sprawdzaliśmy ludzi, którzy umierali, ich dusze, to zawsze dochodziło do ingerencji istot, które doprowadzały do śmierci. Po prostu zabijały osoby, które umierały w taki sposób. I teraz, jeżeli w ogóle w rodzinie macie jakieś osoby, które zmarły w taki sposób, to możecie przypuszczać, że te osoby nie zmarły przypadkowo, a zostały po prostu zabite przez byty demoniczne, które chciały śmierci danej osoby. Jeżeli te osoby zostały w taki sposób zabite, to możecie przypuszczać, że w tej rodzinie, w tym domu znajduje się jakiś przedmiot, który daje wejście bytom demonicznym i który wciąż może być aktywny i wciąż zagrażać mieszkańcom danego mieszkania, domu. Jak sprawdzaliśmy osoby, które chorują, ciężko chorują w szpitalach i leżą w szpitalach, to najczęściej przy łóżkach tych osób widzieliśmy byt w kapturze. Byt w kapturze, który bardzo często jest nazywany śmiercią. I coś ciekawe, te byty wchodzą właśnie najczęściej z przedmiotów o charakterze religijnym, w tym krzyży, różańców, medalików, obrazu Jezu ufam Tobie. I wiele z tych osób, które nie są świadome tego, że gdyby ten byt zniknął, ponieważ te osoby by usunęły te przedmioty, to wiele z tych osób miałoby szansę powrócić do zdrowia, do życia <laughs> tak naprawdę, bo te byty najczęściej doprowadzają do śmierci, śmierci tych osób. Ale dzisiaj chciałbym skomentować filmik, który zobaczyłem wczoraj, który podesłał nam jeden z naszych znajomych i który sugeruje, że właśnie bardzo dziwną rzecz, że osoby, które ostatnio przyjmowały różne rzeczy, wiecie o czym mówię, są zabijane przez bliżej nieokreśloną energię czy byt demoniczny, który przychodzi po nich i te osoby widzą ten byt, a chwilę po tym, po walce, krótkiej walce, umierają na zawał serca. Tak jak wam mówiłem na początku tego filmu, wszystkie, jakie my sprawdzaliśmy do tej pory, zawały serca, to zawsze za tym stały byty demoniczne. Nigdy żaden zawał serca, jak sprawdzaliśmy, nie był przypadkowy. To nie była niewydolność serca, ale był konkretny atak energią bytu, który po prostu podszedł w konkretnym celu zabić daną osobę. I teraz zwróćcie uwagę na ten filmik.
Spójrzcie na tego gościa tutaj. Na krótko przed nagłym atakiem serca Wygląda tak, jakby coś widział, tak jakby coś nad nim krążyło. Patrzy się w górę, tak jakby dosłownie krążyło mu to nad głową. Próbuje się przed tym bronić ręką i upada, teraz dostaje tego nagłego ataku serca, no po czym niestety odchodzi. Spójrzcie, tutaj kolejny taki przypadek. Ta ekspedientka to samo, ale tutaj patrzcie. Jest też taka sama sytuacja. Gościu patrzy w górę, tak jakby obraca się, tak jakby coś nad nim krążyło, próbuje nawet się przed tym bronić, walczyć z tym. Nagle upada i dostaje nagłego ataku serca. Także wygląda to tak, jakby po tych ludzi, którzy się, się no niestety, tu to samo, ta sama sytuacja.
Osoba, która komentuje ten film, mówi, że właśnie chwilę przed zawałem serca osoby widzą jakąś postać, jakąś istotę, jakąś energię, która ich osacza i oni się po prostu, patrząc na tą energię, obracają w kółko, pokazują palcem, ręką bądź machają ręką, by to odgonić i za chwilę mają zawał serca. Spytaliśmy źródła, dlaczego istoty, które do tej pory tak naprawdę mm, starały się nie ujawniać, teraz ujawniają się. Bo zwróćcie uwagę na jedną ważną rzecz, że po pierwsze, te osoby, które są tutaj, mają te zawały serca, one widzą coś, czyli istoty, które atakują je, pokazują im się. A do tej pory w historii ludzkości one unikały pokazywania się. Druga rzecz ważna to jest to, że to się dzieje przed kamerami, czyli te istoty, które bardzo często za, bardzo dobrze są zaznajomione z technologią, wiedzą, że są nagrywane, że to zdarzenie jest nagrywane, więc po co to jest nagrywane? Otóż jak pytaliśmy się źródła, to chodzi o to, że po pierwsze im nie zależy na tym, żeby w tych czasach ostatecznych, żeby się maskować, ukrywać, ale chcą też wywołać olbrzymie, olbrzymi strach. Strach, który ma paść na osoby, które przyjmowały wiadomo co, żeby te osoby, które przyjmowały to, bały się. Bały się, że ich też to spotka. Dzisiaj już oficjalnie, to są oficjalne statystyki na przykład z Niemiec, które podają, tutaj cytuję Grzegorza Głuszka, że w Niemczech w tej chwili po pandemii wskaźnik śmiertelności wzrósł o dwanaście procent. I to jest coraz większa, coraz większy wzrost, czyli z miesiąca na miesiąc coraz więcej osób umiera. Wiele z tych osób umiera właśnie na zawały serca. Na zawały serca to są często bardzo młodzi ludzie, którzy po prostu nagle odchodzą na zawał serca.
I te filmy mają za zadanie, które możecie zobaczyć, mają za zadanie wystraszyć, ponieważ te istoty, które żerują na nas, one e, pobierają energię w momencie, kiedy człowiek się boi. W momencie, kiedy ludzie się boją, że coś przyjdzie ich zabić. I im po prostu na tym zależy. To jest pierwszy raz ewenement w historii chyba ludzkości, że istoty zaczynają się ujawniać, żeby ci, którzy przyjmowali wiadomo co przy, o co chodzi, żeby zaczęli się bać, że coś przyjdzie ich zabić. Ale pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, że w naszym wszechświecie działa prawo wolnej woli. A prawo wolnej woli oznacza tyle, że żadna istota nie może ingerować w waszą przestrzeń, niezależnie od tego, czy przyjęliście to, o czym wiecie, o czym mówię, czy nie, to żadna istota nie może do was podejść i nie może zrobić wam krzywdy, jeżeli nie, nie wyrazicie na to zgody. A zgodę wyrażacie poprzez zgodę na kontrakt, ale to, to, to takie śmierci o wiele rzadziej się dzieją. Natomiast drugi przypadek śmierci, tak, tego typu jak właśnie zawały, nowotwory, wylewy, żeby do tego doszło, człowiek musi mieć byt wchodzący z przedmiotu. I to jest bardzo ważne, że te osoby, które są zabijane na tych filmach, to nie dzieje się przypadkowo. To, to nie jest tak, że każda osoba jest narażona na tego typu śmierć. To są narażone osoby, które są nieświadome tego, że byty wchodzą, potrafią wchodzić z przedmiotów. I jeżeli człowiek ma przedmiot nawiedzony w swojej przestrzeni, a zwróćcie uwagę, że takim przedmiotem są wszystkie przedmioty o charakterze religijnym, na przykład statuetki Buddy, krzyże, obrazy religijne, obraz Jezu ufam Tobie, różańce, to wszystko są przedmioty, które mają energię bytów. I poprzez te przedmioty, oni wchodząc do przestrzeni danej osoby, mogą daną osobę zabić. To nie jest tak, że jest związek pomiędzy przyjmowaniem różnych preparatów a śmiercią na zawał serca. To nie ma większego związku. Chodzi o to, żeby, że te istoty chcą, by ludzie widzieli taki związek. Ponieważ większość na zachodzie przyjęła e, wiadomo co, w Polsce jest ponad sześćdziesiąt procent przyjęła to samo, i, czyli duża większość, i chcą, żeby ci ludzie, to co się dzieje, te śmierci na całym świecie, zaczęli się bać, ponieważ gdy się boją, ludzie tworzą energię, którą oni są w stanie przyjmować. O to chodzi. Chodzi przede wszystkim o to, by ludzie zaczęli się bać, by obawiali się tego, że coś po nich przyjdzie i ich zabije. Wcześniej, jak sprawdzaliśmy w trakcie pandemii, sprawdzaliśmy osoby, które umierały na niewydolność oddechową, na, na przykład pod respi- respiratorami, to okazywało się, że zawsze przy takiej śmierci brały udział istoty. I one najczęściej siadały po prostu na płucach i Doprowadzały do tego, że ta osoba nie była w stanie oddychać. I byle jaka, jaki wirus tak naprawdę sprawiał to, że ta osoba po prostu dochodziło do zapalenia płuc i ta osoba po prostu umierała. Ale po co to robili? Otóż <laughs> właśnie po to robili, by wzbudzić strach, by ludzie przyjęli wiadomo co. A dzisiaj, ponieważ teraz ta, to już nie działa, ludzie obawiają się przyjmować, wiecie dokładnie co, teraz starają się wzbudzić strach w tych osobach, które już to przyjęły. Ale nie powinniście się tego obawiać, tylko przede wszystkim podnieść swoją świadomość. Na ekranie możecie zobaczyć link do strony internetowej oraz nazwę grupy na Facebooku. Jeżeli chcecie dowiedzieć się jak, w jaki sposób istoty demoniczne, które w tej chwili już jawnie się ukazują osobom i chcą, żeby ludzie wiedzieli, że oni istnieją, możecie dowiedzieć się więcej. Wchodząc na stronę, którą widzicie w tej chwili na ekranie, oraz wchodząc na grupę na Facebooku Rozwój Świadomości, możecie dowiedzieć się znacznie więcej, także jak uchronić się przed takimi atakami, ponieważ te ataki nie mają tak naprawdę związku z przyjmowaniem różnych preparatów, ale mają związek z tym, żeby ludzie tak myśleli, że to ma związek. Ponieważ zwróćcie uwagę, że żadna istota w tym, tej przestrzeni nie może wam zrobić krzywdy, jeżeli wy nie wyrazicie na to woli. A wolę wyrażacie na przykład w taki sposób, że sprowadzacie przedmioty z ich energiami do swojej przestrzeni. I to już jest wyrażenie woli. I wtedy taka istota może zrobić krzywdę osobie, która przebywa w przestrzeni tych przedmiotów, ponieważ to już jest w zgodzie z prawem wolnej woli. Tak działają istoty demoniczne, które dzisiaj zaczynają się coraz bardziej ujawniać, czego przykładem są akurat te filmy, które komentuje ta osoba, która jest dość popularna na TikToku. To wszystko, co chciałem wam powiedzieć w tym filmie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się znacznie więcej, jak uchronić się przed takimi atakami, wejdźcie na grupę na Facebooku bądź na stronę internetową, którą widzicie w tej chwili. Link także znajdziecie w opisie tego filmu. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.